Na głębokości tysiąca metrów naukowcy wyłowili z Pacyfiku organizmy przypominające grzybki,
Mhm. To jest kilometr.
O.
których nie potrafią zakwalifikować do żadnej gatunkowej jednostki.
Bo to ani jak kurka, ani jak maślak, to w
Mm.
Tak.
ogóle nic, kompletnie.
Mu- mówi się, że to organizmy sprzed pięciuset milionów lat porzucone przez ewolucję
Co za chamstwo.
Co jest chamstwo!
Porzucić grzybki na takiej głębokości?
na kilometrze Pacyfiku.
I ja ewolucji mówię nie.
Tak.
Ewolucji mówię nie. Od dziś będę żył bez niej.
I ja też, ja się wyrzekam ewolucji.
Tak.
Nie zostawia się małych grzybków y, samym sobie.
Nie zostawia się.
Tak. Mm.
Ewolucja, ty gnoju.
Tak.
Ty.
Natomiast słuchajcie, specjaliści, korzystając z okazji, ja może taki apel będę miał, za, specjaliści apelują i ostrzegają, żeby grzyby jeść tylko i wyłącznie ze sprawdzonego źródła.
No właśnie.
No.
Najbardziej sprawdzonym źródłem grzybów jest las.
Las.
Mhm.
Za, zapiszcie to sobie w zeszytach do radiowców bez cenzury.
Nasz las. Pytanie, skąd się biorą w lesie grzyby?
No to nie wiesz?
No właśnie nie wiem.
No najpierw jest pan grzyb i on chodzi z panią grzybnią,
No.
Z
nie?
No.
grzybnią, tak jest.
Później zamykają się sami w lesie,
Zamykają się, tak?
Mhm.
tak, i mają małe grzybki. A leśniczy to wszystko filmuje i puszcza.
Puszcza.
W internecie.
Win, ale tam, że, że ty trze jej trzonem o kapelusz tej
No, no w internecie. Mhm.
Tak.
A, no i tam
grzybni?
Tak.
tak,
I na przykład
Aha.
trzonem o coś tam.
jak ktoś się puszcza w Niepołomicach, to jest Puszcza Niepołomice.
Mhm.
To jest właśnie dobrze, że to sobie wyjaśniliśmy,
Tak. Mhm.
No, ale
bo to jest ważne.